Cześć, witajcie, z tej strony Recezio. Dzisiaj zrobimy sobie recenzję kropli Hyal-Drop Pro. Krople są do oczów, jeżeli długo przebywamy przed monitorem od ośmiu godzin wzwyż. Krople są na tyle fajne, że naprawdę nawilżają oczy. Poprzednie krople, jakie miałem, no to były, można by było powiedzieć, o połowę tańsze, ale nie dawały po prostu takiego uczucia odświeżenia, nawilżenia jak te krople. Jak sam producent zapewnia, krople na tle konkurencji wytrzymują sześć miesięcy po otwarciu pudełka. I ja już używam tych kropli dwa miesiące i naprawdę działają. Bardzo mają fajny aplikator, że jak kropelki sobie weźmiemy, tutaj tak przyciśniemy, zdejmiemy oczywiście tą nasadkę, no to będziemy mogli w łatwy sposób wpuścić te krople do oczu. Jedna kropla wystarczy na oko, żeby nasze oczy poczuły się lepiej. Producent, jak zapewnia, krople nie mają konserwantów oraz buforów. Oczywiście też zaznaczam, że ten materiał nie jest sponsorowany. No i mogę polecić Wam krople, jeżeli przesiadujecie długo, długo czasu przed ekranem, telewizorem, monitorem, jeżeli macie spieczone oczy, podrażnione oczy, wyschnięte oczy, no to te krople są dla Ciebie. Krople kosztują w granicach od dwudziestu do trzydziestu złotych, w zależności jak traficie. Ogólnie rzecz biorąc, to są najlepsze krople, jakie w ogóle korzystałem. Jakby najbardziej skuteczniejsze. dziesięć mililitrów mają na tle konkurencji, konkurencja ma pięć mililitrów. Poprzednio korzystałem z no, połowę tańszych kropli, które nie dawały takiego uczucia, jak dają te, i gdzie te krople się marnowały, bo jak za każdym razem ściskałem buteleczkę, no to, to, to po prostu te krople uciekały. A tu mamy bardzo fajny aplikator, tak jak zresztą wspomniałem wcześniej, co wpuści nam po jednej kropelce. I to jest naprawdę fajne. Instrukcja, czyli ulotka mówi, że możemy używać kropli ile chcemy, czyli nie ma żadnego tutaj ograniczenia. Co fajne w tym wszystkim jest, jak producent podaje, że krople działają na wszystkie trzy warstwy filmu łzowego, czyli właśnie inspirują się tą strukturą naturalnego filmu łzowego. Czyli naprawdę są godne polecenia. Czy kupiłbym jeszcze jedną paczkę kropelków? Jak najbardziej, ponieważ mi pomagają w mojej codziennej pracy i naprawdę są skuteczne. Więc polecam. Pozdrawiam, trzymajcie się i do następnych filmów. Cześć!